Cześć, witam was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku sobie damy tutaj kiełki papugom. Kiełki z kukurydzy i pszenicy. Zaczynamy tutaj od nierozłączek. Chciałbym was zaprosić na grupę mojego kolegi. Nazywa się... Nie pamiętam, jak już się nazywało, ale chyba na Facebooku ta grupa jest, będziecie mieli link w opisie. O, ostatnia ta grupa, co wam podaję, Gospodarstwo Bartiksa, to nie jest ta grupa od kolegi, się pomyliłem. Że to było ptaki i nie tylko, to nasze hobby, tak się chyba jakoś nazywało. O, tam tyle będą miały, nie za dużo. Czekajcie, trochę damy z kukurydzy więcej, bo lubię kukurydzę. O, dobra. Zaraz wam potem, jak damy tutaj, przejdę jeszcze do królików młodych. Bo... Czekajcie, to nie tu otwieram. Bo widziałem, że już trochę te od białej samiczki zaczynają otwierać oczy. Widziałem tego białego, taki odkryty dzisiaj dość był. Tutaj nimfom damy tylko tak troszkę, bo one za bardzo nie ją. Ale coś tam obgryzą. Kiełki robię tak, że mam taki słoik litrowy, sypuję tam te ziarenka. Tutaj już jest ziarenka im wsypuję. Ziarenka wsypuję. Przygotowaną wodą to zalewam na całą noc jedną. Na noc to zalewam wodą przygotowaną. A rano daję na to gazik taki. W aptece można go dostać. Daję gazik na słoik do góry, mocuję, przymocowywuję go gumką recepturką. Gumką recepturką go przymocuję i wypukam to i tak raz dziennie trzeba to wypukać wodą przygotowaną i śnieg pada również teraz. O. Ale tu muszę im posprzątać dzisiaj. Akurat jak chciałem sprzątać, mi zaczął śnieg padać i im nie posprzątałem. Tutaj wszystko damy im. O, akurat mi śnieg zaczął padać i chciałem i wybieg fajnie posprzątać. O, ale trudno się mówi. Następnego innego dnia się posprząta. Widzicie, nawet ptaki nawet nie wychodzą.
Zimno im jest. Jakieś tam koza wyszły. Świergotka jedna, chyba nimfa jedna też. Z tego co widzę, albo i nie. Nie, nie wyszły. Ja sobie tutaj zostanę, bo tu jest fajnie ciepło. W miarę ciepło. A mam ten termometr mam również. Nie, nie, poszedłbym zobaczyć, tylko że nie chcę ich wystraszyć. No. I to tak wygląda. Chyba się zobaczymy w garażu. Wam pokażę tam te króliki. Także widzimy się w garażu. Jesteśmy już tutaj w garażu. O, tam są te młode. Nie chcę tak podchodzić, bo samiczka mnie zaatakuje. Jeden jest cały biały, ma uszy takie na końcu białe, czarne. O, widzicie tam? I naokoło oczów i taki na środku pasek ma biały. Ja wam tutaj wkleję teraz zdjęcie, mam jedno fajne. Także wam tutaj wkleję. Zdjęcie już widzieliście, mam nadzieję, że wam się podobają. Taki już tam się wychyla ten młody. Ten biały już ma prawie całe oczy otwarte, z tego co teraz widzę. Także fajnie. Myślę, że za niedługo wyjdą już z gniazda. Zobaczymy. Muszę również tutaj za miejsce, muszę trochę posprzątać. Tak tylko tak trochę tak połowę chyba posprzątam. Mają już dość brudno. Tutaj samiczkę jeszcze nic nie widać, o, zjadła tutaj cały paśnik zjadła. Młode żyją, bo wczoraj się ruszało gniazdo, widziałem. Tutaj samiczka ma inne karmidło. Inne karmidło ma z racji, że mi nasikała do tamtego, muszę je wymyć. Muszę jej tutaj również tak połowę posprzątać. No. Zobaczymy jeszcze do samca. Samiec tutaj zrobił się coś taki agresywny. No też muszę posprzątać już. Raz mnie nawet ugryzł. O. Tutaj jest jakieś horfocle. I to tak wygląda. Będę mu musiał karmidło podnieść trochę do góry chyba. O, albo tutaj mają, patrzcie, dość dużo tu mościółki już. Chyba ostatnio dościeliłem. Ale to posprzątam tam w piątek, myślę. Nie obgryzaj. Tu klatki mi obgryzają, by musieli im dać jakieś gałązki.
To tak wygląda. Zobaczymy jeszcze do tej młodych. O, już się schowały tam. To dobrze, jak się schowały, będzie im ciepło. A to taki to krótki odcinek w miarę, no nie wiem, czy dość krótki, bo chyba z 7-8 minut będzie miał. Piszcie, czy wolicie takie długie odcinki, czy krótkie. No. Również możecie pisać mi pomysły na odcinki w komentarzach. Nie obrażę się. Może jakiś pomysł zrealizuję. Ale czekajcie. Patrzcie, jak tam się gniazdo teraz rusza. Nie wiem, czy widzicie. Myślę, że widzicie. Się dość się rusza. Także młode żyją na pewno. Taka samiczka. Także to. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Do następnego odcinka. Cześć.